Przede wszystkim witam serdecznie w nowym roku i chcę Państwu złożyć i na ręce mieszkańców Bielska i całego okręgu najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Przede wszystkim odporności na to, co się będzie działo, nie tylko na pandemię, ale na działania rządu. Proszę Państwa, jeszcze nie ustały fajerwerki witające, których, po którym Polacy witali Nowy Rok, a już rząd PiSu wypuścił nowe fajerwerki, podwyższając niesamowicie, kosmicznie wręcz ceny gazu. Tak być nie może. Te ceny mają się zwiększyć w porównaniu do roku ubiegłego nawet o kilkaset procent, a tylko dlatego tak się stało, że rząd przez swój bałagan i przygotowując tarczę antyinflacyjną zapomniał o wspólnotach, o mieszkańcach i rodzinach, które są w różnych wspólnotach mieszkaniowych, T B S-ach, spółdzielniach i mają wspólny licznik i rozliczają się z innymi podmiotami. My powiedzieliśmy jako Koalicja Obywatelska, nie pozwolimy tak traktować kilkaset tysięcy Polaków. Do, teraz jeszcze zbieramy, weryfikujemy dane, ile tych ludzi dotkną te niesamowite podwyżki. I wczoraj złożyliśmy do Laski Marszałkowskiej projekt ustawy, która ten temat załatwia i naprawia. Dlatego pozwoliliśmy sobie zorganizować konferencję tutaj, ale we wszystkich miastach w Polsce, żeby zaapelować do rządu, żeby się wziął do roboty i jak coś nie, do, nie dopatrzył, a, a, a to nie jest rzadki przypadek, bo bałagan panuje niemal wszędzie, to żeby szybko podjął się procedowania ustawy, którą wczoraj w Sejmie złożyliśmy. Tutaj mam ten projekt ustawy. Polega ona na zmianie prawa energetycznego, ujednoliceniu definicji odbiorcy indywidualnego, także niezależnie gdzie ten odbiorca mieszka, w której wspólnocie, ceny gazu będą objęte taryfą Urzędu Regulacji Energetyki, bo to o to chodzi. Więc rządzie, weź się do roboty. Niech pan premier Morawiecki przestanie opowiadać bajkę i bajki ciągle i żerować na nieszczęściu czy na y, różnych sytuacjach trudnych Polaków, a zacznie dbać naprawdę o, o Polki i Polaków, bo to dotyczy, y, tak jak powiedziałam, nawet kilkaset tysięcy ludzi, być może miliony Polaków. Tego jeszcze nie wiemy. Do naszych biur wpływają dopiero dane i zwracają się Polacy z prośbą o pomoc, stąd nasze działanie. Ja chciałam przywitać gości na, na konferencji. Jest pan prezydent, wiceprezydent Adam Ruśniak, który jest zastępcą pana Przemysława Kamińskiego, który no niestety choroba nie wybiera I, i rozchorował się nam w nocy. Są z nami radni, pan Rafał Ryplewicz i pan Krzysztof Jazowy, który równocześnie jest przedsiębiorcą, menadżerem i będzie chciał też się odnieść do tego, co dotyka takie przedsiębiorstwa, którym również pan kieruje. Oraz szanowne i piękne panie, przedsiębiorczynie, są z nami Agnieszka Nowak, firma M Kwadrat i pani Anna Będkowska, reprezentująca firmę A T K oraz pana Renata Sołtysik-Śmigiel, która reprezentuje firmę Rena. Tak? Serdecznie dziękuję za obecność. Mieli być jeszcze mieszkańcy Sobieskiego sto trzydzieści, gdzie ten problem cen gazu w Bielsku Białej nas dotyka, ale z uwagi na to, że zaplanowaliśmy konferencję nie tam na Sobieskiego, z uwagi na, z uwagi na pogodę, żeby ewentualnie mieć się gdzie schować tutaj w biurze, gdyby lunęło, nie dojechali, ale są z nami w kontakcie i prosili, żeby przekazać ich wielkie oburzenie na działania rządu. Ja jeszcze dwa zdania na temat przedsiębiorców, bo proszę Państwa, w Sejmie reprezentuję Komisję Gospodarki i Rozwoju. Poziom inwestycji, jak Państwo wiecie, ta stopa inwestycji, czyli nakłady do wielkości P K B, spadł do poziomu sprzed transformacji. Jak pamiętacie Państwo, pan premier Morawiecki mówił o strategii odpowiedzialnego rozwoju, to zakładał, że ten, te inwestycje wzrosną do poziomu stopa inwestycji dwudziestu pięciu procent. Ona spadła i wynosi gdzieś około szesnaście do siedemnastu procent. Spadają inwestycje. Dlaczego? Bo jest niestabilne prawo, bo zaskakują przedsiębiorców zmianami pod koniec roku Nowy Ład, pamiętacie Państwo, przedsiębiorcy zamiast podsumowywać i odcinać kupony od tej ciężkiej i odpowiedzialnej pracy, muszą się zastanawiać, w jaki sposób ukształtować swoją działalność. No, w sposób bardzo skomplikowany zmieniono odpłatność za składkę zdrowotną i ona przedsiębiorców dotyka. Ceny energii, pamiętacie Państwo, miały nie wzrosnąć, zapewniał również Morawiecki, zapewniał premier Sasin. One wzrosły i to niewspółmiernie do możliwości przedsiębiorców. To wszystko znajdzie paliw i teraz cenę jeszcze gazu. To wszystko znajdzie odzwierciedlenie w cenach produktu. Wczoraj jeden z przedsiębiorców, naszych małych przedsiębiorców, piekarz, powiedział, że nie wie jeszcze do końca, jakiej ceny będzie musiał zapłacić, ale kalkulując cenę kilograma chleba, że ona może sięgnąć nawet piętnastu złotych za kilogram. Proszę Państwa, tak być nie mo- może. Apelujemy raz jeszcze do rządu, weźcie się do roboty i naprawiajcie te błędy, bo każdy może popełniać błędy, ale tempo ich zmian, żeby nie szokować nadal przedsiębiorców takimi podwyżkami. Ja chciałabym teraz oddać głos panu Wiceprezydentowi Adamowi Ruśniakowi, który powie nam trochę o wpływie tych wszystkich spraw na tutaj samorząd bielski. No i jak sytuacja u nas się roz... Jaka jest ta sytuacja z tymi cenami gazu? Może nie tak dramatyczna jak w innych rejonach Polski, ale wiemy też, że są problemy i proszono nas, żeby ten temat podnieść. Proszę bardzo.
Znaczy ja może, <clears throat> szanowni państwo, dzień dobry, dziękuję za spotkanie. Ja może powiem o takim jeszcze jednym elemencie, który może nie jest gdzieś tam dostrzegany, ale tutaj akurat w Bielsku Białej wyjątkowo jest on ważny, mianowicie walka ze smogiem, z tą niską emisją. Nie ukrywam, że w naszym mieście jest to taki problem, który od wielu, wielu lat nabrzmiewał i obecny prezydent Klimaszewski wespół z grupą radnych, a myślę, że należy też powiedzieć z mieszkańcami tego miasta, podjął takie zobowiązanie, aby no, w najbliższych latach bardzo mocno i bardzo skutecznie walkę z tą niską emisją podjąć. I to się dzieje. Powiem tylko tyle, że już w tych ostatnich trzech latach, dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziestego pierwszego, my wymieniliśmy prawie o sto procent więcej kotłów, aniżeli miało to miejsce do roku dwa tysiące osiemnastego. Tak więc te wysiłki samorządu, ale samorządu rozumianego jako władze miasta, włodarze miasta wespół z grupą radnych, ale też jako wysiłek mieszkańców. Te, te wysiłki naprawdę widać. I teraz w najbliższych latach mieliśmy zaplanowane naprawdę takie mocne i skuteczne, skuteczne podjęcie walki właśnie z tą niską emisją i realizację tego programu naprawdę, można powiedzieć, ze zdwojoną siłą i zależało nam na tym, aby do roku dwa tysiące dwudziestego piątego doprowadzić do sytuacji, kiedy z naszych zasobów miejskich znikną zupełnie wszystkie kopciuchy. Ale też równocześnie, jeżeli chodzi o tą walkę z niską emisją w naszym zasobie miejskim, toczy się ta walka, jeżeli chodzi o indywidualne mieszkania, o indywidualne budynki i tam nasi mieszkańcy naprawdę, i za to im ogromnie dziękuję, podjęli to wyzwanie i ogromnym wysiłkiem ta wymiana tych nieekologicznych, nieekologicznych kotłów w naszym mieście następuje. No i teraz w sytuacji takiej, kiedy e, nastąpiły te podwyżki cen energii, tak prądu, jak i gazu, e, a nie wiemy jeszcze, co będzie z ciepłem systemowym. Ja przypomnę, że nasze miasto akurat dość mocno na tym cieple systemowym stoi. Mamy nasz zakład komunalny Termę, która do wielu obiektów w naszym mieście dostarcza to ciepło systemowe i tam również należy się spodziewać podwyżek. Jeszcze o nich nie wiemy, jaka to będzie wielkość, ale na pewno tak się stanie. No to w tym kontekście te wysiłki, które już zrobiliśmy i które zamierzamy podjąć, wymiany tych kotłów na te paliwa stałe, likwidacji tej niskiej emisji, no to ten nasz program staje w dużym, pod dużym znakiem zapytania. No a przecież zdrowie mamy tylko jedno i z jednej strony bardzo ochoczo te nasze społeczeństwo Bielsko-Biała, nasi mieszkańcy przystąpili do tego programu wymiany tych kotłów, poprawiania jakości tego powietrza, a z drugiej strony w tym roku mamy taki ogromny strzał w postaci podwyżek cen energii, i to tej elektrycznej, gazowej, a jeszcze, tak jak mówię, dowiemy się niedługo, o ile wzrośnie też to nasze ciepło systemowe i ile niestety tych, tych, jakie te kwoty będziemy musieli przerzucić na mieszkańców. No i robi się z tym programem nam ogromny problem. W Bielsku Białej jest to duży problem, a jesteśmy, można powiedzieć, samorządem, który całkiem nieźle sobie póki co radzi jeszcze z tą sytuacją. No więc co dopiero będzie się działo w innych miejscach Polski, gdzie, gdzie ten problem niskiej emisji występuje. Ja powiem tylko jako przykład taki, że na samą tylko energię elektryczną, rozumianą jako, jako energię potrzebną do oświetlenia ulic, a mieszkańcy wciąż oczekują, że wciąż to nowe ulice będziemy dla nich oświetlać w celu poprawy bezpieczeństwa. Na energia elektryczna zużyta do, do naszych budynków miejskich, do tych wszystkich lokali, które, które służą mieszkańcom. W zeszłym roku zapłaciliśmy ponad trzynaście milionów, w tym roku szacujemy, że to będzie kwota ponad dwadzieścia milionów, czyli tylko na tej energii elektrycznej jest ta zwyżka siedem milionów złotych, co jest jakby bardzo dużym takim strzałem w samorząd, tym bardziej, że przypominam, że cały czas jest ubytek w tym budżecie miasta związany z tym jednak, że pewne ruchy finansowe w tym, w tym makrootoczeniu są realizowane. Każdemu z, z mieszkańców zostanie parę złotych w portfelu, bo podatki są obniżane, no ale dla samorządów to są miliony. I teraz biorąc pod uwagę te oczekiwania mieszkańców, ja się skupię tylko właśnie na eliminacji niskiej emisji, na tym wdrażaniu tych programów uciepłownienia, no to takiemu samorządowi jak, jak nam po prostu na to zacznie brakować środków, a równocześnie mieszkańcom, którzy są poniekąd naszym największym partnerem i sprzymierzeńcem, aby to środowisko ratować, również zacznie brakować funduszy w portfelu, aby po pierwsze zrealizować te inwestycje związane z, ze zmianą systemu ogrzewania, a później jeszcze za to ciepło systemowe, czy energię elektryczną, czy gaz zapłacić. No i myślę, że na ten moment ja tyle. Dziękuję bardzo.
Zapraszam pana radnego Ryplewicza Rafała. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałem wspomnieć o takich twardych aspektach finansowych w samorządach, konkretnie w samorządzie bielskim. Jako radni oczywiście dbamy o to, żeby te finanse były jak najlepsze i do tej pory to się udaje, natomiast ta przyszłość jest bardzo niepewna. Przygotowaliśmy taki rachunek od rządu PiS dla Bielszczan, pokazując, jak bardzo nasz samorząd Bielska Białej jest stratny finansowo na ostatnich działaniach rządu PiS.
To są no, porażające kwoty, można powiedzieć, a i tak nie wszystkie rzeczy da się oszacować. Szanowni Państwo, tylko w tym roku budżetowym dwa tysiące dwudziestym drugim na Polskim Ładzie samorząd Bielska-Białej jest stratny osiemdziesiąt sześć przecinek trzy miliona złotych. Szanowni Państwo, my od przedstawicieli rządu w mediach słyszymy, że samorządy zyskają na Polskim Ładzie. No, tego nie można nazwać inaczej jak tylko jakąś bajką. Jest dokładnie odwrotnie. Samorządy nie zyskują, a tracą. Największa kwota, którą nasz samorząd jest stratny, to luka subwencyjna w oświacie. Tylko w tym roku przewiduje się, że to będzie kwota dwustu trzech milionów złotych. Wzrost cen energii, o której już tyle było tutaj mowy, to jest ponad jedenaście milionów złotych. Zmiany podatkowe z dwa tysiące dziewiętnastego roku to jest około czterdzieści milionów złotych. I janosikowe to jest jedenaście i pół miliona złotych. Razem to daje ponad trzysta pięćdziesiąt dwa miliony złotych. Na jednego mieszkańca to jest w przeliczeniu ponad dwa tysiące złotych, tylko na jeden rok. Jako radni i członkowie Platformy Obywatelskiej będziemy się starać tłumaczyć mieszkańcom, dlaczego samorząd Bielska-Białej ma coraz bardziej ograniczone możliwości w realizowaniu tych uzasadnionych postulatów mieszkańców. Ja osobiście na każdy dyżur będę przynosił taką infografikę i tłumaczył ludziom, no skąd tak trudna sytuacja w samorządach jest obecnie, a której nie było jeszcze <clears throat> kilka lat temu. Odsyłam również Państwa do mojej ostatniej interpelacji, jaką złożyłem do pana prezydenta. Pytałem o konkretne aspekty finansowe miasta Bielska-Białej, w tym bardzo takie szczegółowe dane odnośnie właśnie oświaty, bo to jest największa kwota. Rząd chwali się tym, że przeznacza coraz większe kwoty na oświatę. Tylko rząd jednocześnie nie dodaje, że są coraz większe koszty w oświacie. I summa summarum udział subwencji w ponoszonych przez nas wydatkach jest z roku na rok coraz mniejsza. Szanowni Państwo, tyle na ten moment. Od jutra startujemy w mediach społecznościowych z promowaniem tej infografiki, by dotrzeć do jak najszerszej grupy mieszkańców. Bardzo dziękuję.
I, i proszę o zabranie głosu.
Witam serdecznie Państwa. Ja dzisiaj tutaj występuję w roli jako przedstawiciela firmy Bezalin, jako przedsiębiorca i chciałem podać tylko kilka już prawdziwych liczb, które są, które już dotknęły nas. Taki przykład. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku średnio za rachunek faktura za gaz przychodziła osiem tysięcy złotych netto. Teraz w pierwszym kwartale co miesiąc wzrost jest o jakieś około pięćset procent, czyli będziemy dostawać około czterdziestu tysięcy złotych netto fakturę za gaz. Od drugiego kwartału ta podwyżka będzie jeszcze wyższa, bo będzie za kilowatogodzinę wzrośnie do, do złotówki, czyli rachunki będziemy dostawać miesięcznie około osiemdziesiąt tysięcy złotych, czyli dziesięciokrotnie więcej niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W przypadku prądu, którego zużywamy dużo więcej, w mojej firmie się zużywa, to średnie rachunki, faktury, jakie mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to było dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych netto, a teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim średnia faktura będzie wychodziła około trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Czyli sama podwyżka, proszę Państwa, prądu i gazów, przeliczając na twarde liczby, to jest grubo około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za takie spontaniczne akcje, które, dzięki którym, mam nadzieję, jesteśmy wspólnie w stanie coś wskórać. Jako przedstawicielka przedsiębiorstwa, które rozwija się na tym rynku, w tym regionie z powodzeniem od lat siedemnastu, chcę wyrazić moją niezgodę na to, co się dzieje. Jesteśmy ciągle zaskakiwani, zaskakiwani niestety wzrostem kosztów, niespodziankami prawnymi. Tak naprawdę borykamy się nie tylko ze wzrostem kosztów energii. Koszty działalności mojej z tym rokiem wzrosną o ponad sześćdziesiąt procent. Mówię o kosztach stałych, więc jak możemy zakładać plany biznesowe, jeżeli borykamy się tak naprawdę z nadchodzącą być może katastrofą tego sektora. Mój sektor zajmuje się facility management. Powiem, powiem tak, że wspólnie z gronem tutaj i samorządowców, i przedsiębiorców będziemy na pewno kontynuować ten głos niezgody, ponieważ chcemy funkcjonować. Jak Państwo wiecie, sektor małych i średnich przedsiębiorstw ciągnie P K B w górę, więc co rząd zamierza z nami zrobić? Czy to jest zamach na przedsiębiorczość? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że wspólne działania takie jak to i w każdym innym mieście naszego kraju spowodują to, że tak jak powiedziała pani poseł, pani Mirosława Nykiel, rząd się obudzi i zacznie działać pro, dlatego że my się borykamy z nowym ładem, który jest nieładem, borykamy się z rosnącymi kosztami i musimy funkcjonować jako ludzie, jako przedsiębiorcy. Powiem jeszcze tyle, zatrudniamy jako firma osoby niepełnosprawne, tworząc im godne warunki pracy. I z czego mamy, mamy zapewniać im ten godny byt? Dlatego apel do rządu o zmiany, wreszcie te dobre zmiany, te prawdziwie dobre zmiany. Mam nadzieję, że ten głos będzie powielany i mam nadzieję, że odniesiemy, odniesiemy jakieś znaczące zwycięstwo, żeby przetrwać czas pandemii, czas nieładu i czas wszystkich wyzwań, które stają przed nami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I to wszystko w dobie szalejącej inflacji i wszechobecnej drożyzny. Szanowni Państwo, ja tylko chcę jeszcze dodać, że jako posłanka z tego okręgu złożyłam do budżetu państwa dziewięć poprawek. One tutaj są wszystkie wydrukowane. Niestety Państwo wiecie, że rząd zblokował wszystkie głosowania budżetowe. No i niestety poprawki nie uzyskały wsparcia. Nie mówiąc już o tym, że nie mają, nie mamy tego wsparcia ministrów z naszego miasta, z naszego okręgu. Mamy dwóch ministrów. No niestety tutaj nie wykazują się staraniami, nawet takimi słownymi, popierające to, co wnosimy, żeby poprawić sytuację samorządów, o, o której tutaj już wiele było mowy. Ja bardzo dziękuję i zapraszam do zadawania pytań.
Mam tylko pytanie, czy ten problem dotyczy
Indywidualnie, tak?